Długo pozostają w sercach i w pamięci. Taka chwila staje się dzisiaj naszym udziałem. Teraz nastąpi uroczysty moment nadania imienia naszej szkoły.
Ryszard Gocłowski, wójt gminy Czerwin. W dzisiejszym dniu obchodzimy uroczystość nadania imienia Stefana Wyszyńskiego kardynała prymasa dla Szkoły Podstawowej w Czerwinie. Jest to uroczystość, która przygotowywana była około pół roku. Cała procedura związana z nadaniem imienia została przeprowadzona, została podjęta uchwała. No i dzisiaj dobiegło końca uroczystością msza święto, którą celebrował ksiądz biskup Janusz Stepnowski w asyście księdza Sołowianiuka, proboszcza parafii czerwińskiej i księdza dziekana Rzekunia. W tej chwili są uroczystości, jeszcze odbywają się na sali gimnastycznej. Przekazanie było sztandaru, podziękowania dla dyrekcji, akademia zorganizowana przez dzieci. Przy okazji dzisiejszej uroczystości była dyrektor szkoły powiatowej, pani Zofia Jastrzębska, jako pierwszy nauczyciel w tej szkole w 1969 roku podejmowała pracę. Nauczyciel szkoły rolniczej dzisiaj została odznaczona przez marszałka województwa mazowieckiego, a odznaczenie zostało wręczone przez pana Mariana Krupińskiego i Mirosława Augustyniaka, radnych województwa mazowieckiego.
Myli się. W człowieku jest jeszcze jedna siła, przedziwna, ciała i ducha, która niesie go na skrzydłach społecznego dążenia jednych ku drugim. Jest to siła miłości.
Do siostry świętości zaprosi się. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, nie lękajcie się, nie lękajcie się, Bóg jest miłością.
Zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze i tłumy, tłumy serc. Zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze i tłumy, tłumy serc. Zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze, najłagodniejsze i tłumy, tłumy serc. Zagarnięte przez jedno serce, jedno serce najprostsze.